Chuck Norris. Panie Andrzeju, jak żyć? <laughs> O Boże. Eee, trudne pytanie. Mnie się wydaje, że tak. Trzeba żyć tak, żeby... E, jest taki psalm w Ewangelii chyba, e, psalm dwudziesty trzeci. E, niech dobre uczynki i łaski idą za tobą przez wszystkie dni życia twojego, abyś zamieszkał w domu Pana po najdalsze czasy. Dobre uczynki i y, jak będziecie robić dobre uczynki, to no, myślę, że to jest największa radość. Ja y, właśnie y, tak robię, pomagam wielu osobom, pomagam y, także instytucjom. Niedawno tak y, to odwiedziłem Towarzystwo Brata Alberta w Pępicach, które wspieram od, okazało się, jestem od czterdziestu lat, ja już nawet to nie pamiętam, są, to są sumy takie kilkaset złotych miesięcznie przez te czterdzieści lat, no y, uzbierałoby się na, jakiś, na jakiegoś dobrego Mercedesa, ale nie żałuję, no bo to jest coś fajnego. Ci ludzie tam y, prowadzą to schronisko, bracia y, winiarze, winiarz y, Zbigniew, Andrzej y, i y, Ryszard. Oni poświęcili swój rodzinny dom. Jest pięćdziesięciu pensjonariuszy. Odwiedziłem ich. Wspaniała atmosfera. Przyuczają tych ludzi bezdomnych do renowacji antyków. No, super to jest działalność taka pomagająca społeczeństwu, ludziom, którzy są na marginesie i warto pomagać, to daje największą radość.